Ja taką sytuację z dzisiaj. Jadę samochodem, zatrzymała mnie policjantka. Mówię, mogę już jechać? Rób co chcesz. I ja pojechałem. <laughs> Dziękuję bardzo.
Się czuję, że jestem oskarżony, więc ja się wytłumaczę. Czemu on zajebał mikrofon, który on... Następna osoba będzie bez mikrofonu. Po prostu.
Ja chciałem jeszcze powiedzieć.
Idź stąd!
Właśnie, a propos popierdolonej komedii, popierdolonych pomysłów. Ja słyszałem, że ty będziesz występował niedługo.
To prawda, ale to nie jest takie szaleństwo jak na przykład pan Łukasz.
To nie jest takie szaleństwo, powiadasz? Dobrze, to ja pozwólcie państwo, że parę pytań naprowadzających do Łukasza. Łukasz, w jakim miejscu występujesz we Wrocławiu?
W hali stulecia.
Ile miejsc jest w hali stulecia?
Nie pamiętam dokładnie, ale chyba prawie 5,5 tysiąca.
Na ile obecnie sprzedajesz salę?
Jak grałem w zeszłym roku, to sprzedałem 270 biletów.
Ile kosztuje hala stulecia?
80 tysięcy.
Dobra, to kto był głupszy? Pierwsza połowa czy ty?
Proszę bardzo, zapraszam na scenę Marcin Turniak.
Cześć, cześć, witam serdecznie, witam wszystkich. Kochani, na początku chciałem się pochwalić, bo jestem początkującym komikiem i wczoraj miałem przyjemność wystąpić na sali dla 1000 osób. Ale przyszły tylko dwie. Pan ochroniarz i pani od biletów. <laughs> Nie, ale najlepsze po występie, bo podchodzi do mnie gościu i mówi tak. Proszę pana, można zdjęcie? Ja mówię, oczywiście. I fajnie, dziękuję bardzo, bo ja mam syna, który występuje i chciałem mu pokazać, że można na scenie dobrze wyglądać i chujowo występować. Ja mówię, tato, czemu tak krytycznie? Kurwa. Szanowni Państwo, ostatnie sekundy mam. Jeszcze powiem taką sytuację z dzisiaj. Jadę samochodem, zatrzymała mnie policjantka. Typowa kobieta, typowa kobieta. Zatrzymała mnie, ja pytam, przekroczyłem prędkość? Domyśl się. Ja mówię, zrobiłem coś? Nie wiem. Ja mówię, mogę już jechać? Rób co chcesz. I ja pojechałem. <laughs> Dziękuję bardzo. Dziękuję. Dzień dobry.
Czemu myślałeś, że jak powiesz ludziom, że wystąpiłeś na 1000 osób, to oni zrobią ja jebie?
Bo tak czasem robią.
Robią. To jest doświadczenie.
A to była prawda?
Znaczy z litości biją brawa, a wtedy ja ich zaskakuję i mówię, a i ja cię mam. I
Jak często to wychodzi?
zawsze.
Zawsze.
No.
Nie, ja nie wierzę. To jest niewiarygodne wykupić salę na 1000 osób, żeby w niej występować, kiedy nie sprzedajesz tyle biletów.
A gdzie występujesz zazwyczaj? W jakich salach?
Najwięcej osób to 650, gdzie wystąpiłem, ale tak to tylko open mic ostatnio.
A co, było pełno? Wpuścił cię na 650?
Tak.
I jak? Rozjebałeś?
No, znaczy rozjebałem, no śmiechy były. Dostałem 5 minut i tak.
A żart na publice na 650 osób, że wystąpiłeś dla 1000 też się udał.
Nie, tego żartu nie było.
A to kurwa czemu? A, dobra. Bo już miałem, że mówi, że zawsze wychodzi, ale nie było, nie było.
Nie no, ale ja dzisiaj mówiłem te gorsze żarty.
A, czyli do nas jak do śmieci, tak?
O!
Że do nas to...
Nie.
<laughs>
Postawiłem sobie wyżej poprzeczkę. Chciałem was zaskoczyć i siebie przy okazji, że zrobię coś lepszego.
O!
I czekaj, chciałeś nam sprzedać chujowe żarty i myślałeś, że nie zauważymy?
Nie. <laughs> Ale nie zauważyłeś, bo się najgłośniej zaśmiałeś.
Nie, ja się najgłośniej zaśmiałem, że ty mówisz, że tam ci czas umyka, że masz już mało sekund i zamiast mówić kolejny żart, to mówisz, o, czas mi umyka, mam mało sekund. To mnie rozjebało.
Szanowni Państwo, ostatnie sekundy mam. Jeszcze powiem taką sytuację z dzisiaj. Jadę samochodem.
Gdzie widzisz siebie w stand-upie za 6,5 roku? W kwietniu, powiedzmy, że w kwietniu. 27 kwietnia.
A i ile to będzie dni?
Kurwa. Ja to wyliczę, kurwa.
Jakbyś mi dał...
Kurwa, nie wyliczę, mam telefon, policzę. Dobra, co, nie można kalkulatora na egzaminie mieć, jest.
Dobrze, ambitnego mamy. Przyszedł, sprawdził chujowe żarty i to jest tyle, nie?
Nie, ale w sensie nie, bez beki, na przykład jak za 5 lat, gdzie byś chciał być? Chciałbyś już solowo jeździć? Jakie sale by...
Nie, i poważnie, bez beki, no to ja jak gdyby chcę być na samym szczycie i tak jak mówię, no ja piszę do komików i jeżeli ktoś mnie wpuści i gdzieś mi da jakąś szansę, no to po prostu to wykorzystuję i też dużo czasu poświęcam temu, żeby być, nie?
No. Ale to dla ciebie, bo mówisz, że chcesz być na szczycie i tym szczytem jest występowanie na open micu komików.
Tak. Nie, chciałbym być w pierwszej trójce. Stand-uperów, tak.
O, czyli koło kogo?
Nie. Nie.
To powiem ci, że mnie zaskoczyłeś.
<laughs> Nie, żartuję.
Żeby cię...
Nie, no ja biorę to na poważnie, nie? Spróbowałem rok temu, jak gdyby czuję tą energię, lubię wychodzić, lubię się tym bawić i też poświęcam temu naprawdę dużo czasu i biorę to na poważnie, nie? Jakoś nie...
Za 5 lat ci wypomnę, że nie jesteś.
No jak będę u ciebie na open micu wtedy. <laughs>
Czyli to jest twoja metoda. Jak ci nie biorą ludzi na open mic'i, to ty piszesz do znanych występujących, żeby wbić się do nich, nie? Tak też można.
No tak, i jeżeli dają mi 5 minut, no to wchodzę sobie i po prostu te 5 minut robię, ale te 5 minut...
I jaka jest proporcja? Ilu ci mówi, żebyś spierdalał?
No to mogę ci powiedzieć, ilu mi pozwoliło. Na razie pozwolił mi...
No dawaj.
<laughs> Podziękuję od razu przy okazji tym osobom, bardzo dziękuję.
No tobie nie, Sobaniec. No dawaj. No.
Karol Kopiec, <laughs> Michał Kutek, Patryk Gościński,
Mów, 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 mów.
Michał Adamczyk.
Ba, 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 ba.
Miałem też przyjemność występować ostatnio <laughs>
Ej, a prosili cię o to, żebyś na przykład podesłał swoje nagranie, czy tak cię wpuszczali?
No właśnie to jest ciekawe, że ja w tym zgłoszeniu piszę, że oczywiście, że ze sprawdzonym materiałem mogę puścić głosówkę, żeby sobie zobaczyli, jak wygląda i jak idą.
Kurde, profesjonalny.
Profesjonalnie mogę pokazać, co wysłałem do Adama kiedyś.
Ale to w ubraniach, czy które?
<laughs> Dobre.
No dobrze, mnie dalej tematyka nie interesuje, ale życzę ci wszystkiego dobrego.
Ale gdybyś chciał, to ja tam na tej sali, nawet jak będzie 250, to chętnie wystąpię.
O, masz już nową osobę na halę stulecia, proszę bardzo.
Dziękuję ci bardzo.
Nie udało się na widownię, ale masz na scenę nowego.
Zawsze to dwie osoby.
Także do zobaczenia 20 marca.
<laughs> Bardzo dziękuję, trzymajcie się, bawcie się dobrze dzisiaj.
Dzięki, życzymy powodzenia. No i czego go nie wziąłeś? Dobry chłopak.
Ja nie pamiętam, szczerze powiedziawszy, że on pisał, bo ja biorę ludzi na open mic. Tam biorę.
Ale on ci wysłał głosówkę i dlatego, nie?
Może ta głosówka.
No.
A cześć to, że...
Bo pewnie myślałeś, czemu wideo nie wysłał, może brzydki.
Się czuję, że jestem oskarżony, więc ja się wytłumaczę. Ja wtedy wydaje mi się, że nagrywałem i nie mogłem po prostu.
Ja chciałem jeszcze powiedzieć.
Idź stąd! <laughs> Wyłączyć się mikrofon.
No,
Patrz, jaki cwany mikrofon zajebał.
chciałem przeprosić Adama, <laughs> bo przeczytałem teraz, a Adam ładnie napisał. Adam napisał, niestety ze względów czasowych w Warszawie nie będzie takiej możliwości, może innym razem.
Tak, tak.
Także Adam, może innym razem.
Przeczytaj od rejenta teraz.
<laughs> Dziękuję panowie, dziękuję.
Bardzo ładnie.
Mnie śmieszy, bo ta odpowiedź brzmi, jakby czat GPT miał <laughs> coś pisać.
Niestety ze względów czasowych, czyli kurwa w innych czasach.
Bo też chciałem powiedzieć, przepraszam, że jeszcze powiem,
Czekaj, ja mu kurwa może minutę jeszcze włączę.
Oddawaj ten mikrofon!
bo ja jestem psychologiem właśnie sztucznej inteligencji i może dlatego.
Czemu on zajebał mikrofon, który on... Następna osoba będzie bez mikrofonu.
On tak pisze do tych komików, hej, dacie mi 5 minut, mam własny mikrofon, możecie...
Dobra, to nie przedłużajmy, dawaj.
Marcin Turniak, jesteś tam?
Musisz oddać mikrofon.
Już oddaję, bardzo dziękuję i przepraszam.
Dobrze. Wielkie brawa! Niech one trwają!